Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy FIFA czternaście. Wita się z wami DeeJayPallaside, a także Nitro.
Witam wszystkich.
Yy, I kontynuujemy naszą serię. Moi drodzy, zgadaliśmy się na mecz sparingowy między sobą. To jest nasz pierwszy meczyk, który będziemy grali w ogóle przeciwko sobie.
Muszę wyjść i zmienić tego Sturridge'a, który dostał czerwoną.
Zobaczymy. Je Aha, dobra, jednak musisz. No to ja szybko przedstawię mój świeży skład, którego ludzie nie widzieli. Tak to wygląda. Ja nie będę na razie przedstawiał nazwami, bo wygodniej mi będzie wam tak zaprezentować. A Nitro będzie trochę zaskoczony, bo on myślał, że zagram trochę innym składem. Ale zobaczymy, czy...
Nic co w FIFA nie jest mi obce, że tak powiem.
<laughs> No widzisz, ja gram...
Chyba że tu mi wyskoczysz z, z, z Messim.
<laughs> Chcia...
Zaproś mnie jeszcze raz.
Chciałbym, stary, mieć... E, Dobra, już cię zapraszam. Albo, a może nie Messi, ale Ronaldo, co?
No nie wiem, zobaczymy.
Dobra. Okej, jesteś... Fan Realu?
O, to taki od jedenastu lat.
A, no to nice, nice.
No to sezonowiec.
<laughs> To sezonowiec. To...
Uuu, uuu, uuu.
<laughs> Co?
Thiago, Marcelo, Dani Alves,
<laughs> Dobra, jedziemy w takim razie.
Hulk.
Witam serdecznie z Hamburga, Skystar Nordbank Arena.
No Hulk, ale to nie ten z tych komiksów niestety.
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Kononowicz.
Ale tak mi się skojarzyło. Nic, dobra, zobaczymy jak to będzie wyglądało.
Zapraszamy do obejrzenia tego meczu.
Ale też jest twardy.
No jest twardy strasznie, ale mam lepszych lewy, lego... O Boże, o tego skrzydłowego właśnie, on jest zajebisty.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sung Fan Cho.
No zobaczymy czy... O, szybki jest. Czy umiejętności wezmą górę nad...
Obrońca blokuje tę centrę.
No doświadczeniem.
Yy, dokładnie. Znaczy nie, inaczej. <laughs> Nad składem w sumie.
Jean.
No w sumie masz droższy.
Jest teraz atakowany.
No, zaraz zobaczymy.
Okazja! Jest
Siedzi!
O ja... O.
<laughs> Lima.
Mo- można używać słów niecenzuralnych?
Można, jasne.
Kurwa mać jebana.
<laughs> Ładnie, dobra, nie będę cię męczył tą powtórką.
Mamy czwartą minutę.
Ja cię będę
jeden zero.
Pierwszy gol.
męczył.
A mówisz? Dobra, to się odegram tym samym. Masz jakąś ulubioną cieszynkę?
Nie.
A, czyli tak jak leci.
Klikam wszystko po
Dobre przejęcie na skrzydle.
O, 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 no nie, do kogo to podanie?
Serio? O! To było już groźne. Jak się zaczęła w ogóle twoja przygoda z YouTube'em poza tym, co mi ostatnio pokazywałeś?
A to, a to, a to nie a to nie był początek, tylko, tylko raczej środek, że tak powiem.
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał. Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Aha, no to...
Ja trzy lata, trzy czy cztery lata temu wrzucałem jakieś krótkie filmiki z osiągnięć na serwerze globalnym Metin.
Będzie rzut rożny.
No tak, ale TheNitroZyniak dopiero odniósł sukces, prawda?
Metin. Znaczy na poprzednim kanale jeszcze miałem, nie wiem, jakieś dziesięć tysięcy widzów.
Aha.
A choć nie wiem. Sukces to każdy widz, jak to się mówi, tak.
Paulinho.
Trzeba się starać.
No rozumiem.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Kurde, skupiam się na grze bardziej <laughs> niż na e, samym tym. Oj!
Szansa na gola! Jest okazja!
Siedzi.
O, siadło.
Ładnie.
Mamy w tym spotkaniu.
A prawie w okienko. Taką cieszynkę ci zrobię. Hop, hop, hop.
O, powiedz jak mi się, powiedz mi, jak to się robi.
Yy, kliknąłem L T, czyli yy,
No.
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
i, i obkręciłem trzy razy prawy analog.
To jest gwiazda.
Aha, dobra.
Prawdziwa.
Choć nie wiem, może,
Ja zawsze się bawię.
Potrafi jeszcze to udowodnić w zespole.
może nie wiem, tego L T nie trzeba klikać czy coś takiego, ale ja klikam na pałę zazwyczaj.
Wydawało się, że stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach.
Aha.
Ale są tutoriale na YouTubie, jak robić cieszynki.
Hulk.
Tak? O to fajnie.
A i, tylko że mi się pamiętać tego nie chce nigdy.
No zobaczę, bo ja szczerze mówiąc jestem trochę ograniczony, jeżeli chodzi o cieszynki, a strasznie na przykład lubię, są takie skrzypce.
Jean. Dobrze
Mhm.
No to mam nadzieję, że mi ich nie zaprezentujesz.
zablokował. I dość odbił
No zobaczymy.
Wow!
piłkę.
O! Wyciągnął skubany.
No, na dobrych chęciach teraz się skończyło. No, będzie gol!
No nie! Naprawdę?
Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo.
Sam sobie zablokowałem mój strzał.
A myślałem, że przewrotką to wybiłem.
To aż boli po prostu, gdy się na to patrzy. My god. No nie, znowu.
Spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez oba zespoły. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Nie, nie, nie! No, był niekryty.
No, był gdzie być powinien. Dobre wybicie głową przez obrońcę.
<clears throat> Czyli powiadasz, że miałeś trzy, już trzy lata temu kanał?
Oddaje strzał. No, świetnie to zrobił, choć strzał był naprawdę mocny.
What?
O!
What?
Jean.
No miałem.
Okej.
On na, nadal chyba nawet istnieje. A nie wiem, nie pamiętam pasów. Ja do niczego pasów nie pamiętam.
Lobem, pięknie.
Nie, nie, nie!
Mają bramkę.
<laughs> Dobre. Hulk. <laughs> Spoko.
Ładne, sprytne uderzenie. I dobrze pomyślane.
Zdenerwowała mnie zaistniała sytuacja, aż sobie pozwolę użyć epitetu ja pierdolę.
Widział bramkarza, który poszedł do przodu. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery.
<laughs> Dobrze. dwa jeden. dwudziesta trzecia minuta.
Nie takie rzeczy się wygrywało. Siądziesz na kondycję.
No, w dziewięćdziesiątej minucie ja strasznie lubię denerwować przeciwnika i strzelając mu gola. Eee, potem, gdy jest remis, to strasznie denerwuję.
Ja zazwyczaj tracę w dziewięćdziesiątej.
Tak?
Mhm.
To módl się, żeby zyskać teraz w dziewięćdziesiątej. A w ogóle módl się, żeby, wiesz.
Żeby zremisować najpierw.
Dograł w pole karne.
No, <laughs> bo tam dziewięćdziesiąta minuta to jeszcze daleko, ale...
Piłka w pole karne.
O, siedzi, ładnie.
O, siadło!
Mamy...
Ej, drugi raz, Benteke, to jeszcze jednego gola strzelisz nim i masz hat-tricka.
Wszystkim się wydawało, że nie dojdzie do tej piłki, ale
A no w sumie tak.
Nie był...
zanurkował szczupakiem, wepchnął piłkę do siatki.
A wiesz, ja go, ja go w ogóle nie chciałem nim grać. W ogóle bym nim nie grał, gdyby nie to, że czerwona kartka dla Daniela Sturridge'a.
Niesamowite, jak to zrobił. Ofiarne, odważne zagranie.
Ale ludzie mi pisali, że to straszny czołg jest i przepycha ładnie obrońców.
Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie.
No, no.
Uderza!
A jego skład...
O!
Gola. Próbował uderzać
Niestety, prawonożny napastnik.
skutecznie.
No ale prawie weszło w krótki słupek.
No prawie. Nie, przeważnie takie rzeczy wyciąga bramkarz, więc...
No nie ten, nie ten.
Mówisz, że aż taki zły jest?
Mhm.
No, udało mu się uwolnić spod opieki.
To wymień.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Znaczy jak mam za, zazwyczaj sto czy dwieście tysięcy, to, to wydaję na paczki.
Wspaniała wrzutka. Zjadły go trochę nerwy
Aha.
Ja szukam Ronaldo.
przy tej interwencji.
A czemu nie kupujesz składu? No paczki się nie op... Kurde, według mnie się paczek nie opłaca, bo to strasznie jest... Yy... niekorzystne.
Dobra. Ale jakbym na przykład trafił Ronaldo, to, to kilka milionów do przodu jestem.
A trafiłeś?
Nigdy.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
No widzisz, właśnie. A ile już wydałeś na końcy na te?
Lennon.
Wydałem, no, jak kupowałem FIFA, to kupiłem jakieś takie cztery promopaczki mi dali.
No, potwierdza, że ma
U.
No, no to wiem, bo to ja też miałem te cztery paczki.
Ten za jego plecami to też samą grę.
I potem kupiłem pięć na,
Ale
Ja widziałem chyba,
na jakiś stronę.
bramka naprawdę niewiele brakowało.
ty otwierałeś na YouTubie chyba, oglądałem filmik.
O, proszę, widzimy, świetnie przymierzył z
Albo nie? Nie wiem, nie pamiętam.
No i w, a potem w pierwszym, a potem jeszcze wydałem dwadzieścia euro na, na te punkty z FIFA.
dystansu. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
No.
Z te, nie, to w sumie na początku kupiłem, a potem sto pięćdziesiąt tysięcy wydałem końców i dwieście pięćdziesiąt.
No, już blisko pole karne.
No i co? O, czekaj, czekaj, stój, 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 czekaj, zatrzymaj. Fuck. Zatrzymaj. God damn it. A! Wywaliło mi... Dobra, czekaj, o. Wait, bo mi wywaliło nagrywanie. Eee, Shift N. Nie wiem, dlaczego mi wywaliło do pulpitu. Okej, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Nie wiem, czemu wywaliło mnie do pulpitu. Eee, jak coś, to chcecie zobaczyć tę akcję, wejdźcie na kanał Nitro. Eee, dobra, wznawiam mecz, uwaga.
No dobrze, dobrze.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
No. To nie było z mojej winy, niestety.
Aj.
O, ale masz szybkiego tego obrońcę.
No, ale ci ładnie podał.
Jest.
O! <laughs> No było, było.
Wybije, piłka wciąż w polu.
I teraz szczurle, a nie szyrle, jak mówią inni. Trzeba czytać po swojemu, a nie.
Tak, to...
Trzeba mieć własną gramatykę.
To zamiast kaka powiesz kupa?
Uderzenie niedokładnie i będzie
<laughs> Bo on jest strasznie...
On w, on, on w sumie się nazywa K K, no ale dobrze, każdy ze swoim akcentem i to jest właśnie zajebiste w
On jest strasznie...
Jean.
Fifie. A K K po hiszpańsku to kupa, nie oszukujmy się.
<laughs> Nie!
A! Tutaj mnie zagadałeś.
Mogłem lecieć.
No mogłeś.
Dobra wymiana podań.
Ale ja tu mam Sako.
A naprawdę po hiszpańsku <laughs> kaka to kupa?
Mhm.
Brawo, ładnie, piętą.
O mój Boże.
Dla, dlatego jego nazwisko się czyta K K. Choć w sumie jest Brazylijczykiem i tam się po
Aha, tak.
No, z tego miejsca można strzelać.
portugalsku mówi.
No wiem, wiem, wiem.
I
Mamy
Nie, nie, nie!
dośrodkowanie.
O, dobrze.
O, no i butem mnie trafiłeś.
przy wybicie. Trochę rozpaczliwe.
To zwyrodnialcu.
<laughs> A nikt na to nie patrzy, czy cię trafiłem butem, czy nie.
Z kolego, no,
A głowę
Ale ja bym...
pomysł może o zmianie zawodu.
mi rozciąłeś, trzy szwy.
<laughs>
Za lekarza mi zapłacisz.
Hajsy z YouTube'a wszystko pokryją, także... You know. Nie, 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 nie. To nie tak miało być. Dobre, dobre dośrodkowanie.
Chyba przesyłka przez adresata to jego zagranie.
No, takie...
Niepotrzebna strata.
Nie ukrywajmy.
Takie... No.
Było widać, że, że jest precyzyjne.
<laughs> Bardzo.
Precyzyjny out.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Nie, niepotrzebnie. Koniec pierwszej połowy.
W pierwszej odsłonie w tym meczu.
Ile mamy? dwa dwa?
No, dałem ci szansę.
Mamy remis. Przed dzisiaj dwie
<laughs> Dobrze, skoro dałeś mi szansę, to zobaczymy, jak się skończy druga połowa.
I ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Bo Szpakowski, Szpakowski u mnie powi- powiedział, że nie postawiłby
No to lecimy dalej.
Wielkie emocje pierwszej połowy tego meczu.
na żadną z drużyn, więc...
Co będzie w drugiej?
Mamy wyrównanie.
A mi mówi Szaranowicz, że to jest ekscytujące spotkanie.
Wiemy, zobaczymy.
Aj.
Osama Saidi.
Czy takie ekscytujące to się okaże, to widzowie już ocenią.
Jean.
Nie, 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 nie.
Szybki. O, tu trzeba zablokować. Nie udało się to.
Czy to wykorzysta?
O, fuck, naprawdę?
Znakomity broni, ale piłka w grze.
Pierwszy raz w życiu ten bramkarz coś obronił.
<laughs> Ej, nieprawda, wyciągnął coś wcześniej.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Tak.
No ale raczej takie...
Nie hejtuj go tak bardzo, no.
Kehil spokojnie.
Ja go nie lubię.
On w końcu... Ale on ci broni, on...
Ale był tani.
Tani, tak, i do bani.
Osama Saidi.
Nie, naprawdę. Nie lobuj.
Zdecydował się na strzał.
Dobrze, dobrze.
Nie wierzę. Bronił? Tak, jest niesamowite.
To jest Diego Alves.
Nadal remis w tym spotkaniu dzięki świetnej
Tego nie przejdziesz. Nie no, żartuję.
Ale tylko dwa razy dzisiaj.
bramkarza.
No i miejmy nadzieję, że... Tylko tyle! No jak to się...
Przed nim!
Dobrze.
Aha, aha, zawodnik się potknął o własne nogi.
Nerwowa ta interwencja.
<laughs> Dobrze to się tak stało, jak się stało.
Dla kogo dobrze, dlatego dobrze.
No dla mnie dobrze.
A dla mnie nie.
Jean.
A to, na tym właśnie FIFA polega.
Blisko pole karne.
dwudziestu dwóch piłkarzy, dwa pady, dwóch graczy.
Czy to wykorzysta?
Spalony?
Zaprzepaszczona
Ej, to idź
Naprawdę.
szansa na zdobycie bramki.
do, to idź do kuchni i nie spal następnego.
Spalony.
Ej, ale no taki minimalny.
To niewiele brakowało do tego, żebym prowadził. O stary!
Znaczy nie. Znaczy bramkarz by to wyciągnął. Bo dzisiaj ży życiowy mecz jest.
No kur... No kurwa nie.
Na dośrodkowanie. Będzie strzelał. Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował.
Dobra, na krótki super. Mogłeś na długi.
Ale ma krzywe buty.
Mówisz, że to przez to?
Mhm. Jestem tego pewien.
Takie... Takie drewniane, nie? Takie góralki.
No takie, takie odrasia.
Kierpki to się... O, kierpki to się chyba nazywa, nie?
Albo chodaki.
Nie wiem. Ej, nie blokuj! No, zablokowałeś mi. Właśnie limę.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Zaraz mu limo zrobi, jakby mi gola strzelił.
To dobry moment na centrę.
Nie, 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 nie.
Zdecydował się dośrodkować.
Mm. To jest lima.
Nabiłeś mi piłkarza. Ten Lennon jest szybki.
No.
Żartowałem.
<laughs> Widzę. Bardzo.
Dzisiaj w końcu mi bana na lolu ściągnęli.
O, w Lola też możemy sobie pyknąć.
Znakomitany obrońcy.
Jak chcesz.
A jesteś ofensywnym kim?
Ma szansę na dośrodkowanie.
Ej, kurczę.
No i udało się odzyskać piłkę.
No musisz bardziej siłowych zawodników sobie kupić.
No, widzę.
Hulk jest siłowy.
No, on jest bardzo. Ale
Paulinho.
Ja na przykład...
on sam w sobie ma, to on jest jednym, no w sumie najlepszym zawodnikiem, którego posiadam w moim teamie. Bo ma osiemdziesiąt cztery oceny łącznej. Dobra, a mówiłeś coś wcześniej, coś na jakiej pozycji, co tak?
Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego.
O to ci chodziło?
Mhm, na, na jaką...
No jakiej linii?
Gdzie mainujesz?
No, na A D carry. Caitlyn jest po prostu the best of the best, mój main.
Ale znakomicie!
Ja gram top albo mida. Albo dżunglę.
Jezu, topa nienawidzę, ale...
Nie było tam nikogo.
Znaczy ja zagram wszystko, nie? Ja tam...
Ja nie lubię wardów stawiać. Bo to jest dla różowych tarików.
No ale warto podstawa.
Hulk.
Dobrze!
Kurwa jebana w dupę.
Dobrze!
Nie ma gola.
Siedzi!
Nie, nie ma gola, słupek!
No jak?
Jo! <laughs>
No nie, nie wierzę, nie.
W tym meczu.
Bernard! O Jezu!
Rage quit.
<laughs> Bernard, dobrze.
Jakiś kurwa Bernard mi strzela.
Dobrze, nie Bernardyn. Ale w ogóle najlepsze jest to, że ja... W...
Blisko już do bramki. Strzela! Kolejny
No i ten w
Prosto w ręce bramkarza?
w tym rejonie boiska panuje niepodzielnie.
krzywych butach, no.
<laughs> Ej, ale najlepsze jest to, że tam było podanie, ja wcisnąłem X, a on strzelił.
No ale to już...
Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygnąć, oddaje strzał.
Ej, no, dlaczego to się tak stało? No.
Ale i tak nie wykorzystał, bo jest śmieciem. Sprzedam cały skład zaraz się zdenerwuję.
<laughs> Tak, a o czym będziesz grał?
Doskonale to przeczytał. Piłka
Nie będę grał.
A, odpuścisz sobie? No, nie mów, że faul, no kurczę.
Interwencja arbitra. Zobaczymy, czy sięgnie po kartkę.
Ale to już taki będzie taki strzał.
Ko- konkretny? To patrz co zrobię, sędzia nie patrzy.
Sędzia ostrzegł
No nie!
<laughs> Nie, nie, jakie ostrzeżenie?
<laughs> Nie, ostrzeżenie, nie dostałem kartki, czaisz? No dawaj.
A ja dostaję zazwyczaj.
Dawaj, dawaj. Łe tam.
Świetnie broni
Takie rzeczy to on jak za małego bronił.
W Ekstraklasie tak, tak można gola strzelić.
Ej, ale się śmiejesz, a dzisiaj w składzie tygodnia jest Polak.
Znakomicie chwyta.
Który?
O Jezu, żebym ja teraz pamiętał. Nie wiem, no jakiś tam jest, zobacz sobie po meczu.
Pole karne.
Dobrze, tam ładnie, ale walczy o tą piłę.
To dobrze strzelał. A to pewnie jest Klich, bo on cztery, cztery asysty dopierdolił w, w lidze holenderskiej.
O! BOOM! O, ale...
Ciągnął. Wyciągnął się jak struna w gitarze.
No i mają.
No, ale strzał był piękny.
Popatrzmy na powtórkę. Świetny strzał z dystansu, ale jeszcze lepsza.
Nie, chujowy no. Nie oszukujmy się.
Ale wyczuł bramkarz.
Tak, jedną ręką wyciągnąłeś.
Popatrzmy w tej powtórce.
Ale mam tam ofensywę, o kurczę. Może się uda.
Nie tym razem.
Wykorzysta. Ma trochę wolnego miejsca do oddania
No!
O, o.
strzału.
Było groźnie.
Piłka poza boiskiem. Kolejny rzut rożny.
Zaraz sobie obejrzymy to jeszcze raz.
Wiesz, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Dla mnie to była chujowa akcja.
Ale jak się tam schylił w ogóle, widziałeś?
E, co?
No, jeden z tam napastników.
Dobra główka.
No nie, nie, naprawdę.
Kurwa, jeden stał, sześć obrońców i nic nie zrobili.
<laughs> Ale widziałeś to!
No i strata piłki.
No a ten kurwa też nie potrafi biegać.
Do końca będą ważyły się losy w tym spotkaniu.
Ja po prostu bekę tu.
Wciąż remis.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Ferdinand.
No to corner.
Stały fragment, rzut rożny. Czy przyniesie im powodzenie?
Po raz kolejny. Masz sześciu obrońców znowu, zobaczymy czy...
Jeśli tak, to może być decydujące w tym momencie.
No i znowu mnie przepchasz.
No nie, udało ci
No, wiedziałem.
Uderzenie głową na bramkę.
się.
Uuu, Howard. Jest tylko, jest tylko jeden dobry Howard na świecie.
Howard Webb. Webb.
Nie.
O, a jaki?
Koszykarz.
Aha, nie wiem, nie interesuje się.
Znaczy ja też nie oglądam, ale tam tych znanych ogarniam.
Marcin Gortat, tyle wiem.
Blisko pole karne, może strzelać.
<laughs> Dobre.
No kopnął mnie.
Do, ej, ale jaki
Wolny.
Jak z Juventusem.
faul?
Uda im się go wykorzystać.
No, no faul ewidentny, ewidentny.
Tam nie było...
Popatrz, co ty mi zrobiłeś.
Pokaż, nie.
No ewidentny.
Faul był.
Szpakowski powiedział ewidentny.
Słuszna decyzja sędziego.
No kurwa,
Ja się nie będę z nim
Zatrzymał gry.
serio? Przecież to faulu nie było.
No,
Dobra, gol, gol.
O, sędzia nie widział!
bardzo albo zbyt pobłażliwy.
Pierwszy gol. Uuu!
Próbują wyrównać.
Pierwszy raz, pierwszy raz w tym roku bym
Ej.
Poniosło go chyba trochę w tej sytuacji.
strzelił z rzutu wolnego.
A powiedz mi, jak strzeliłeś po ziemi?
No, mamy powtórkę i widać, że zabrakło troszkę szczęścia.
Nie wiem.
Minimalnie piłka przeszła w Uderzenie dosłownie
Nie wiem, nie chcę mi powiedzieć, po meczu mi powiesz, tak?
Nie kliknąłem wszystko naraz.
centymetrów zabrakło, żeby piłka wpadła.
Aha, to tak, masz taką taktykę?
Mhm.
O Boże, do kogo? Prosto w ręce bramkarza.
No biegnij po tą piłkę.
Taka sytuacja...
No nie trać czasu, człowieku, przegrywamy.
<laughs> Taka sytuacja nie podoba się kibicom.
Życia.
O! O, co ty tam?
Ej, skopałeś
Co?
Przejął piłkę tuż przy podbiegu.
mnie. Fair play, oddaj piłkę.
Co ty tam? Nie, nie.
Jak zakończy się ten pojedynek? Czy, czy to wykorzysta?
Nie, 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 nie!
BOOM! Bernard!
Andra.
<laughs> A mówiłem, że lubię strzelać w dziewięćdziesiątej minucie.
Unsu.
No i co tutaj powiedzieć?
Nawet nie dałeś mi suba.
No jest tyle pięknych zawodów na P.
To nie dam.
Brutal, brygadzista.
<laughs> cztery dwa. Może się w lolu odrobisz.
Niekoniecznie.
Ja pentakille robię w lolu.
Mówi, a ile masz pentakili na koncie?
Na swoim czy na wszystkich, co grałem?
No nie no, ogólnie gdzieś tak.
Czy to wykorzysta?
Oj.
No, będzie gol?
Kurwa, no ty śmieciu.
<laughs> Jeszcze nie doszedł.
Popatrzmy, co się dzieje, to niespotykana sytuacja.
Tak w historii.
Również bramkarz udał się w pole karne rywali.
Szkoda, że go ojciec doszedł i muszę mieć go w fifie, no.
Ja mam bekę, kurwa.
No, piłka opuściła boisko.
Ja gram od maja w Lola.
Ej, co tu robi twój bramkarz?
Gary Cahill.
Co tu... Ej, co tu robi twój bramkarz?
O! Proszę?
Co tu robił twój bramkarz?
A przyszedł pooglądać.
No, ale to jest koniec. To już jest koniec.
Bardzo sprawne rozegranie przed zdobyciem gola, prawda, Włodek?
To już jest koniec.
Nie ma już nic.
Doskonale umieścił piłkę w siatce.
Już nic.
Oh.
Ale też trzeba podkreślić, że bez dobrego dośrodkowania z lewej strony nie
No nic. Czas kończyć.
Nie graj na czas.
do strzału.
No nie gram, no widzisz, że lecę. Ej, nie! Będę miał kontuzję na żo.
Oussama Saidi.
A ja mam dużo kart właśnie na kontu.
Otrzymali.
No ja, panie sędzio, trzy minuty pan
Koniec
<laughs> Koniec.
mówi.
Dziękuję. Benteke.
Mecz.
Ten człowiek mnie denerwował.
Wszystko pada takie piękne akcje jak dzisiaj, ale przeszli samych siebie.
No to koniec. Nitro, przegrałeś.
Dziś już się z Państwem żegnamy.
Kolejny raz, no.
Za uwagę dziękuję bardzo Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Nie oszukujmy się, ta FIFA jest gorsza od poprzedniej.
No, poprzednio pewnie byś nie pojechał. Ja wiem, że taka bardziej jest um, sztywna ponoć.
Realistyczna, bardziej pro jest.
No, no, taka sztywna ponoć czternastka jest z tego, co ja słyszałem. Przynajmniej. No nic, dobra. E, coś, aha, miałem tego Polaka pokazać w tym składzie tygodnia. Zaraz zobaczymy. E, Klich.
Ja stawiam na Klicha.
Klich, tak. No, Mateusz Klich.
No, dobra.
Nie.
Bo on cztery asysty miał teraz w meczu, który wygrała jego drużyna.
Aha. No, także no. Dobra, e, to co, nagrywamy jeszcze Lola, czy...
Można.
Tak można, okej. No to mój żo ma kontuzję przez... E, Nitro. A to nic, dobra, to się naprawi. Dobra, w takim razie...
To nie jest moja wina.
Słucham?
To nie jest moja wina.
No jak, to ty to zrobiłeś przecież.
Nie.
A kto?
On się poślizgnął na mydle.
<clears throat> Nie, ta, tam nie było mydła, chyba że z jeden z kibiców wrzucił, ale dobra, mniejsza o to. E, dobra, to kończymy w takim razie. E, my idziemy nagrywać Lola, moi drodzy, tak więc e, to by było na tyle w tym odcinku. E, ja was zapraszam już do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up. Masz jakiegoś Facebooka? Masz, nie?
Mhm.
Jaki?
E, nie pamiętam. W,
Nie ma to jak youtuber nie pamięta swojego fanpage'a.
Kanał chociaż pamiętasz? Nie no, ja pamiętam. TheNitroZyniak. Wchodźcie.
O, kanał pamiętałem. A nie dałeś mi się wykazać.
<laughs> Wykaż się, to nie wiem. Powiedz coś, czego ludzie nie wiedzą.
Yy, yy, dzisiaj jadłem mm, kanapkę.
To, no dobra, a z?
Yy, z masłem i szynką? Nie wiem, nie wiem.
Z czymś dobrym.
Ale, ale, ale nie wiedzieli tego, tego nie wiedzieli, bo byłem sam.
Nie wiedzieli, no ale już wiedzą, już wiedzą.
Ale, ale już wiedzą, widzisz, powiedziałem coś nowego.
No i ci życzą smacznego pewnie. Dobra. <laughs> W takim razie był ze mną Nitro.
Ale już zjadłem. To ja.
Pożegnaj się ładnie.
Yy, yy, pozdrawiam wszystkich złocistych przy, przyjaciół, kolegów serdecznych.
Pozdrów mamę czy coś. Dokładnie, tak. I komentował DeeJayPallaside, tak więc moi drodzy, dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka.
Żyjcie!
<laughs> Hej!